Come on and shake what your mama gave ya.
Witam Państwa w wieczornym wydaniu wiadomości z Górniczej Doliny. Na samym początku pokażemy Państwu, co przeżył Gomez idąc się wyzrać. Otóż Gomez szedł sobie spokojnie do kibelka, gdy nagle został zaatakowany przez nieznanego snajpera. Gdyby nie szybka reakcja strażników, to nasz przywódca już dawno by pewnie wąchał kwiatki od dołu. Przestępca został unieszkodliwiony. A Gomez mógł pójść i spokojnie się załatwić. A teraz czas na sport. Przenieśmy się do Ryszarda, który opowie nam o dzisiejszych walkach gladiatorów. Witam wszystkich maniaków sportowych. Dzisiaj na arenie wiele się działo. Karim zaprezentował nam swoją nową technikę. Udało mu się nią całkowicie zdezorientować przeciwnika. I w końcu nadszedł czas na ostateczny cios w wykonaniu Karima. Czyż on nie jest wspaniały? Niestety nie wszystkim podobało się, że Karim wygrał. Ktoś z trybunów zaczął strzelać do niego z kuszy. I w końcu nasz mistrz został odwieziony na intensywną terapię. Bardzo ciekawą walkę odbył także Korhanis. Bez trudu powalił swojego przeciwnika. Ale biedaczek zapomniał niestety, że tutaj nie dobija się pokonanego. Więc musieliśmy go unieszkodliwić. Tutaj widzimy, jaki był zdziwiony. To tyle na dzisiaj ze sportu. A teraz? Proszę Państwa, właśnie dostałem wiadomość o tym, że Wrzód chce popełnić samobójstwo. Przenieśmy się do naszego reportera, który jest już na miejscu tego zdarzenia. Witam, właśnie jestem przed bramą do obozu, podobno to tutaj Wrzód chce popełnić samobójstwo. Teraz pójdę i zapytam się kogoś, o co tu chodzi. Przepraszam pana, czy wie pan może, co tu się dzieje? To ten idiota Wrzód krzyczał coś o tym, że nikt go nie kocha i że nie chce już żyć na tym podłym świecie. Niech nikt się nie rusza, bo skoczę, albo spełnicie moje żądania, albo... A skacz se. A a a a a a a a a. Uuu, to musiało boleć.
Hura, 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 hura. W końcu mamy z głowy tego pedała. E, no to przenieśmy się z powrotem do studia. Wróćmy teraz do sprawy kopacza, który bije rekord Guinnessa w siedzeniu na kiblu. Chłopaczyna siedzi już tam cały tydzień, a jego wyczynem zainteresowała się miejscowa straż. Koleś, albo wyleziesz w końcu z tego kibla, albo my ci pomożemy. Wybieraj. Wczoraj jedna ze służących Gomeza powiedziała mu, że ma dosyć ciągłego wachlowania go, gdy on tylko siedzi na, i tu przepraszam za wyrażenie, swojej tłustej dupie. Gomez bardzo się tym zdenerwował i zaczął ją gonić. Po bardzo długim pościgu udało się ją na szczęście złapać. Za karę Gomez kazał jej wyszczotkować podłogi w całym zamku. Mamy dla Państwa bardzo dobrą wiadomość. Otóż poszukiwany przez nas dealer sprzedający nielegalnie bagienne ziele został w końcu złapany. A to wszystko za sprawą pana Władysława G., który był na tyle spostrzegawczy, że rozpoznał poszukiwanego. Miejska straż od razu wkroczyła do akcji i złapała przestępcę, który następne pięć lat swojego nędznego życia spędzi w pace. Nadszedł czas na pogodę. Witam, to znowu ja. Z moich dzisiejszych obserwacji wynika, że na nasz obóz ma spaść deszcz meteorów, ale oczywiście mogę się mylić. E, co się dzieje? No teraz koleś to żeś przesadził, zaraz tam po ciebie idę. Ojojoj. Na koniec dzisiejszego wydania wiadomości z Górniczej Doliny pan Robert Makłowicz przedstawi nam swój najnowszy przepis. Witam Państwa, to ja, najlepszy kucharz w Polsce. Dzisiaj zaprezentuję Państwu przepis, który sam wymyśliłem, a jest to przepis na ścierwojada w sosie z brudów i pleśni z chatki wrzoda. Oto potrzebne składniki. Jedna miska mąki, dwie miski suszonych grzybów, oczywiście z własnej hodowli, szklanka wody, łódko ścierwojada, no i wszelkiego rodzaju brudy z chatki wrzoda. Wszystkie składniki gotujemy w kotle, aż stworzą jednolitą paćkę. Na koniec podajemy powstałe danie. No i to by było na tyle. Żegnam Państwa, do zobaczenia.
If the music that you love, then let me know. Get in the dirty mood, I get on the floor. Show me some shit I ain't seen before. Wind it up fast and dip it down low. When the music hit you, you don't feel no pain. Only little static running through your brain. It really don't matter where you come from, Japan or Russia or even Belgium. Put your hands on your hip and walk your body. Turn up the wine and roll your belly. Break it down to the beat and clicks now and move your body like a locomotion. Move round your neck and rock your back now. Drop to the ground like a heart attack now. And when it's all over, then start again. Y'all come on and